Cześć Wam. Poprzedni film skasowałem. Słuchajcie, bo wyglądałem zbyt niegustownie. A chodziło o to, że o cwaniactwo lekarza, o kłamstwo, podawaniu dawki leku i tak dalej. No i co ja mogę powiedzieć? Przechodzę na tabletki, bo lekarz nie mówi prawdy. Dawkuję dawkę, jak chce. Ja to mocno przechodzę, ból głowy. Co więcej, ciśnienie mi mocno skacze, agresja, stany takie od agresji po płacz. Także no, nie chcę z tym konowałem w poniedziałek rozmawiać. I wszystkim konowałem na pochybel, słuchajcie. Niech gniją, bo się niczym nie znają, a na pewno na leczeniu. Ja tak uważam, chociaż ja lekarzem nie jestem, ale ja mniej więcej wiem, co ja mogę wziąć, ile mogę wziąć i jak trzeba mi to podać. A nie, że ja nie śpię północy albo wcale nie śpię. Bo niestety tak się dzieje u mnie. Kończę filmik, bo akurat mam teraz breakfast. Dziękuję.